Dzień dobry. Czasy są podłe i myślę, że absolutna większość z nas smartfony i nowinki technologiczne uważa obecnie za rzeczy błahe. I słusznie, wierzcie mi, ja też jestem myślami zupełnie gdzie indziej. Jednakowoż, show must go on. W Barcelonie właśnie odbyły się targi M W C, pozwólcie więc, że was na nie zabiorę i przez chwilę razem pomyślimy o czymś zupełnie nieważnym i głupiutkim. Tytułem wstępu. Targi wróciły w tym roku pełną parą. Zeszłoroczne pustki zastąpiły dziesiątki tysięcy odwiedzających i wystawców z całego świata, ale nie z Rosji. Kraj został z imprezy usunięty. Pojawiło się też naprawdę dużo smartfonów, z czego część premierowych. Chyba najważniejszym dla nas debiutem są nowe flagowce od Realme. Marka w świetnym tempie zdobywająca polski rynek dobrze wycenionymi sprzętami po raz pierwszy postanowiła na poważnie spróbować swoich sił w segmencie premium. Bardzo ciepło przyjętego Realme G T w portfolio producenta zastępują w związku z tym dwa modele, G T dwa i G T dwa Pro. Dużo ciekawszy jest ten drugi, skupmy się więc na nim. Smartfon został zaprojektowany przy współpracy z Naoto Fukusawą, tym samym, który wcześniej stworzył dla marki charakterystyczny walizkowy wzór plecków w G T Master Edition, a inspirację czerpano z papieru. Tył ma więc ciekawą, chropowatą teksturę i tak, to tworzywo sztuczne, a całość jest elegancka, minimalistyczna i niekrzykliwa. Moją uwagę zwrócił malutki podbródek. W coraz większej ilości telefonów górna i dolna ramka ekranu zaczynają być symetryczne oraz niska waga i smukły profil. Mocnym atutem sprzętu ma być ekran, zabezpieczony szkłem Gorilla Victus w rozmiarze sześć i siedem dziesiątych cala i rozdzielczości dwa K plus, odświeżany w zakresie od jednego do stu dwudziestu herców i AMOLEDowy, a do tego z jasnością szczytową na poziomie tysiąca czterystu nitów. Procesor to flagowy Snapdragon osiem generacji pierwszej, ramu jest maksymalnie dwanaście gigabajtów, są też głośniki stereo, czytnik linii papilarnych w ekranie, bateria pięć tysięcy miliamperogodzin, szybkie ładowanie sześćdziesiąt pięć watów, co oznacza sto procent w pół godziny oraz imponujący fotozestaw. Oba główne aparaty mają po pięćdziesiąt megapikseli, ten główny jest optycznie stabilizowany, ma wielokierunkowy autofokus i przysłonę jeden osiem. Szeroki kąt widzi zaś imponujący sto pięćdziesiąt stopni. Przypominam, wszyscy dostępni na rynku konkurenci łapią jakieś sto dwadzieścia i ma przysłonę dwa dwa, a towarzyszy im ciekawy mikroskopowy trzy megapikselowy aparacik. Ciekawy, bo robi zdjęcia z dwudziestokrotnym przybliżeniem i włączonym doświetlaniem, co rzeczywiście pozwala wyprodukować intrygujące rezultaty. Pierwsze przykłady fot możecie już zobaczyć w tle i ocenić sami. Moje początkowe wrażenie jest takie, że telefon rzeczywiście umie w zdjęcia. Nie ma jednak róży bez kolców, a zabójców flagowców bez pewnych oszczędności. G T dwa Pro nie ma dedykowanego teleobiektywu, ładowania bezprzewodowego, gniazda mini jack oraz nie jest wodoodporny. Całość wyceniona na trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w wariancie osiem sto dwadzieścia osiem, ale już wiadomo, że smartfon na start ósmego i dziewiątego marca będzie wyraźnie tańszy. Realme na swoim facebookowym profilu kusi, że obniżka może sięgać pięciu stów. Mniej niż trzy tysiące za flagship killera to ciągle znacznie więcej niż żeśmy się przyzwyczaili w poprzednich latach.
Ale cóż, taki mamy obecnie klimat. Najbliższy cenowo konkurent, czyli Motorola Edge trzydzieści Pro, kosztuje trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jeśli cena zejdzie poniżej trzech tysięcy, należy się cieszyć. Wraz z G T dwa Pro w Barcelonie zadebiutował także wariant G T dwa z tylko odrobinę mniej spektakularnym ekranem, bo ciut mniejszym, odrobinę ciemniejszym i w rozdzielczości Full H D plus, z zeszłorocznym topowym procesorem Snapdragonem osiemset osiemdziesiąt osiem, ze szkłem Gorilla pięć i z bardziej standardowymi dodatkowymi aparatami. Ten główny jest równie mocny co w Pro, ale towarzyszą mu ośmiomegapikselowy szeroki kąt z polem widzenia sto dziewiętnaście stopni i dwumegapikselowe bzdurko makro. Telefon oczywiście będzie też w związku z tym wyraźnie tańszy. dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za opcję osiemset dwadzieścia osiem i także ma być potraktowany obniżką w ramach flash sale, choć tydzień później. Warto zatem datę piętnastego marca zaznaczyć sobie w kalendarzu. Realme na swoim stoisku chwaliło się też nowym laptopem o wdzięcznej nazwie Book Prime i designie tak przypominającym Huawei MateBooki X Pro, że nie byłbym w stanie ich odróżnić, gdyby nie logo na klapie. Serio, nawet porty są rozmieszczone identycznie. I tak zajmę się nim szczegółowo, jak dotrze do Polski. Sporo uwagi poświęcono też rozwijanemu ciągle turbo szybkiemu ładowaniu, tym razem już stupięćdziesięciowatowemu, mającemu komercyjnie zadebiutować na rynku w spodziewanym wkrótce G T Neo trzy. Taka moc pozwala w pięć minut naładować pięćdziesiąt procent baterii, ale uwaga, to i tak nie jest najszybsze ładowanie, jakie na M W C prezentowano. I jeszcze do tego wrócę. Pierwszego dnia targów pozwoliłem sobie zajrzeć także do polskiego krakowskiego Vasco. Marka produkująca translatory działające na całym świecie w ramach globalnego roamingu prezentowała premierowo nowy model V cztery. Smuklejszy, ze znacznie większym ekranem, dużo lepszym aparatem, wygodniejszymi klawiszami i przede wszystkim znacznie głośniejszy. Co więcej, rozszerzono też listę obsługiwanych języków i, dla przykładu, tłumaczenia na chorwacki są już odczytywane. Wychodzi więc na to, że producent posłuchał uwag recenzentów i poprawił wszystkie te cechy, które poprawy wymagały w poprzedniku, czyli przetestowanym także przeze mnie M trzy. Urządzonko zapowiada się w związku z tym ciekawie. Dokładną datą wejścia na rynek i ceną Vasco się nie chwali, ale jak tylko będą znane, dam wam znać. Tym bardziej, że sprzęt mam już na testy, więc pełna recenzja także się pojawi. I jeszcze jedna uwaga. Od obsługi stoiska dowiedziałem się, że Vasco mocno zaangażowało się w pomoc uchodźcom z Ukrainy. Ich urządzenia są wykorzystywane przez służby państwowe na granicy. Rzecz to szlachetna i godna pochwały, więc brawo Vasco. Na koniec dzisiejszego odcinka zajrzyjmy jeszcze szybko do H T C, a tam już od dawna nie ma smartfonów, są za to gogle do V R-u. Te najciekawsze według mnie obecnie to Vive Flow, bo da się je podpiąć do telefonu i dlatego chcę je przetestować. Oraz zerknijmy, jak na M W C promowano pięć G. Owszem, w wielu miejscach mowa była już o sześć G, ale moją uwagę zwróciła Telefonika i jej barman robot, przygotowujący drinki dla odwiedzających stoisko, co w zamyśle twórców miało pokazywać, jak fantastyczny może być świat skomunikowany przy pomocy pięć G. Na moje wyszło jednak wyjątkowo żałośnie. Jedyne co ten robot robił, to naciskał dźwigienkę i przestawiał kubki, a tempo, z którym to robił, byłoby być może reklamą łączności Edge w Nokiach sprzed kilkunastu lat, a nie pięć G. Cóż, wyszło jak wyszło. Dajcie znać, co sądzicie o premierowych smartfonach Realme, o nowym translatorze od Vasco i super sprawnym barmanie w pięć G. Więcej smartfonowych ciekawostek w kolejnej relacji. Zajrzymy na stoiska Xiaomi, Oppo, OnePlusa i być może jeszcze gdzieś. Trzymajcie się, cześć!